Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was temat związany z finansami i budżetem domowym, czyli coś, co interesuje wiele osób. I słusznie, bo zwłaszcza teraz, kiedy inflacja galopuje niczym gazela, warto zainteresować się swoimi finansami i zadbać o swój budżet domowy. I w związku z tym mam dla Was 8 wskazówek, czy wręcz nawet może takich 8 nawyków finansowych, które tak naprawdę każdy może od zaraz wprowadzić do swojego życia i tym samym nauczyć się bardziej świadomie zarządzać swoimi finansami. Także zapraszam Was do oglądania. Nie podążaj za tłumem. Każdy z nas ma inną sytuację finansową, inne wydatki, inne zobowiązania, dlatego ostatnią rzeczą powinno być porównywanie się do innych i powielanie zachowań osób w naszym otoczeniu i nie tylko dlatego, że nasze decyzje mogą być determinowane przez grupy ludzi, których kompletnie nie znamy. Ślepe podążanie za tłumem do niczego dobrego nas nie doprowadzi, zwłaszcza w kwestii finansów. Ludzi, którzy nie muszą martwić się o pieniądze, jest znacznie mniej niż tych, których brak pieniędzy jest największym problemem. Jest takie powiedzenie, jeśli chcesz mieć to, co wszyscy, rób to, co wszyscy. Jeśli natomiast chcesz żyć po swojemu, musisz podążać swoją własną drogą, niezależną od zachowania innych. Przekładając to na życie codzienne, tak jak wcześniej wspomniałam, nasze decyzje mogą być determinowane przez to, co robią ludzie w naszym otoczeniu. Znajomi, rodzina, przyjaciele, współpracownicy, ktokolwiek, kogo znamy lub nawet i kogo nie znamy. Możemy czuć presję, że skoro oni coś robią, na przykład budują dom, kupują nowy samochód, chodzą na zakupy z nudów i kupują rzeczy, których nie potrzebują, to my też powinniśmy. Człowiek z natury chce się wpasować w grupę, mieć poczucie przynależności i oczywiście nie ma w tym niczego złego, ale jednak nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. Jeśli chcemy faktycznie mieć kontrolę nad własnymi finansami, no to nie powinniśmy ulegać takiej presji i działać zgodnie z naszymi priorytetami. Edukuj się na temat inwestowania. Prędzej czy później, racjonalnie zarządzając naszym budżetem, dojdziemy do takiego punktu, kiedy w końcu trzeba coś będzie zrobić z tymi zebranymi, zaoszczędzonymi pieniędzmi. Niestety przez inflację wręcz absurdalne oprocentowanie, lokaty nie są zbyt opłacalne, w ogóle to nie wchodzi w grę, można powiedzieć. Więc taką rzeczą, która automatycznie przychodzi do głowy, to jest inwestowanie. Żeby w coś zainwestować. Tylko problem polega na tym, że większość z nas często nie wie, jak się za to zabrać, od czego zacząć. No nie mamy takiej wiedzy, tak? Wręcz totalnie niezrozumiałe jest dla nas, dla mnie, dla Pawła, bo sami mieliśmy taki problem, dlaczego w szkole nie ma przedmiotu ekonomia, finanse, które dałyby nam taką, wiecie, chociażby podstawową wiedzę, a tak my wychodzimy ze szkoły bez wiedzy, która pomogłaby nam jakby nie patrzeć w życiu takim codziennym, w życiu dorosłym. Dlatego nie pozostaje nic innego jak samodzielne kształcenie. I w tym miejscu chcę Wam polecić książkę Tradera21, Inteligentny inwestor XXI wieku, z którą miałam okazję się ostatnio zapoznać. My działalność pana Cezarego śledzimy już od dłuższego czasu, dlatego kiedy zaproponowano mi zrecenzowanie tej książki, to z chęcią tą propozycję przyjęłam, dlatego że jest to najlepiej oceniana książka o inwestowaniu w Polsce w ostatnich latach. Znajdziemy w niej podstawową wiedzę, która pomoże wejść w ten świat inwestowania. Jest ona dodatkowo przedstawiona w bardzo przystępny sposób, co moim zdaniem jest bardzo ważne, dlatego że no właśnie jednak większość osób uważa, że inwestowanie to jest coś niesamowicie trudnego, A ta książka pokazuje, dzięki tej książce możemy się przekonać, że no, to nie do końca jest to prawda. Owszem, nie jest to jakoś super łatwe, ale właśnie z odpowiednią wiedzą, z odpowiednim takim zapleczem jesteśmy w stanie faktycznie robić to całkiem nieźle. Ponadto w kolejnych tomach znajdziemy konkretną wiedzę do wykorzystania, na przykład jak zbudować portfel inwestycyjny i odpowiednio go zdywersyfikować. Znajdziemy tam też dział o psychologii inwestowania, co jest również bardzo ważne, dlatego że to właśnie przez to działanie emocjonalne możemy najwięcej stracić. Przeczytamy też o błędach, jakie popełniał autor w przeszłości. No a to jest często bezcenne, dlatego że no, my już tych błędów nie będziemy musieli popełniać. A przynajmniej będziemy już wiedzieć, z czym to się je, tak? Co popełnienie takiego i takiego błędu może później nam przynieść. Więc no, można powiedzieć, że możemy dzięki temu całkiem sporo zyskać. Wręcz można się pokusić o stwierdzenie, że być może dzięki temu stracimy dużo mniej pieniędzy, dlatego że będziemy mogli się uczyć na błędach kogoś innego, a nie na naszych własnych. I wydaje mi się, że jeśli po przeczytaniu tej książki stwierdzi się, że no, inwestowanie jednak w dalszym ciągu nie jest dla mnie, dalej jest to dla mnie trudne i niezrozumiałe, to nawet wręcz dobrze, że na nią trafiliśmy, dlatego że no, zaoszczędzimy sobie po prostu i nerwów, i właśnie straconych ewentualnie pieniędzy. A jeżeli wręcz przeciwnie stwierdzimy, że jesteśmy gotowi na to, żeby zacząć coś robić w kierunku właśnie inwestowania, to będzie ona prawdopodobnie dobrym fundamentem na pomnażenie naszego majątku. Wiedzy w internecie oczywiście jest całkiem sporo, jest ona darmowa, dlatego warto też zacząć w ogóle tam jakoś się edukować. Natomiast nie jest ona tak usystematyzowana i z pewnego źródła, jak mamy właśnie tutaj w książce Inteligentny inwestor XXI wieku. Dlatego jeżeli szukacie czegoś takiego konkretnego, czegoś, co będzie zawierało taką wiedzę w pigułce, to myślę, że ta książka jest jak najbardziej dobrym wyborem. Zresztą no, jakby oceny mówią same za siebie. To jest każdego indywidualna decyzja. Pamiętajcie tylko, żeby nie inwestować w to, czego nie rozumiecie. Jeżeli nie macie wiedzy, to też lepiej się wstrzymać i doedukować, jakkolwiek by ta edukacja nie wyglądała, czy to właśnie z tej książki, czy z internetu, to pamiętajcie, że żeby nie robić nic pochopnie i przygotować się do tego odpowiednio, bo wiadomo, tutaj wchodzą w grę pieniądze i nigdy nie inwestujcie pieniędzy, których nie możecie stracić. O tym punkcie chyba słyszał każdy, no jednak statystyki w ostatnich latach nie są najlepsze. Oczywiście kredyt czasami jest dobrym rozwiązaniem, czasami jest jedynym rozwiązaniem, no mało kto raczej w Polsce jest w stanie wybudować dom bez pożyczki, zwłaszcza teraz, kiedy te ceny w ogóle tak drastycznie poszły do góry. Ale właśnie tutaj ważny jest poprzedni punkt, czyli edukacja. Nie tylko edukacja dotycząca inwestowania, ale również innych takich tematów związanych z naszymi finansami. Kredyty teraz są tanie i wydawałoby się głupim niekorzystanie z tego i unikanie ich. No ale w dłuższej perspektywie czasu ta sytuacja może ulec zmianie, prawdopodobnie tak się stanie i wcale nie ulegnie zmianie na lepsze, a na gorsze. Dlatego no, warto wiedzieć, co się może zmienić, jak to może na nas wpłynąć, jak to może wpłynąć na przykład na naszą ratę kredytu.
żeby po prostu później nie obudzić się z ręką w nocniku. Jeśli chodzi o karty kredytowe, to my używamy ich tylko wtedy, kiedy jest to niezbędne, na przykład płacąc za bilet lotniczy, kiedy nie ma innej opcji, ale nawet wtedy nie mamy na nich debetu, tylko właśnie korzystamy ze środków wcześniej tam przelanych. Takie formy płatności po prostu bywają zdradliwe i nie jedna osoba na tym popłynęła. W Polsce może nie są one aż tak popularne jak na zachodzie, ale mimo wszystko wiele osób po nie sięga. Rozumiem, że to może być też forma takiego pewnego zabezpieczenia w podbramkowej sytuacji, żeby skorzystać z takiej karty kredytowej i kupić coś, na co nie mamy w tym momencie pieniędzy, a czego potrzebujemy. Podobnie jest z funkcją Buy Now, Pay Later, o której zresztą nagrałam film jakiś czas temu, także jeżeli jesteście zainteresowani tematem, to tutaj Was odsyłam. Jednak warto być ostrożnym przy wydawaniu pieniędzy, których nie mamy. Niespłacone w terminie należności mogą nas spędzić naprawdę bardzo poważne problemy finansowe. Pamiętajcie, że każdy kij ma dwa końce, nie ma nic za darmo i prędzej czy później będziemy musieli za wszystko zapłacić. Dlatego jeżeli już korzystacie z kart kredytowych, tej funkcji Buy Now, Pay Later, to róbcie to z głową, nie zapominajcie o należnościach, nie wskakujcie na debet, bo naprawdę może się to różnie skończyć. To jest niestety problem popełniany przez wiele osób i nieraz spotkałam się z takimi historiami, być może wy również, gdzie nawet zamożne osoby miały problem z finansami i można powiedzieć, że żyły od pierwszego do pierwszego. No, co mogłoby się wydawać dziwne i wręcz niemożliwe, no bo jak jeżeli ktoś zarabia na przykład ponadprzeciętnie, to jakim cudem może mu nie starczać pieniędzy, ale jednak takie sytuacje się zdarzają. Problem polega na tym, że większe zarobki popychają ludzi do większych wydatków. Skoro mam więcej pieniędzy, no to teraz mogę kupować więcej i drożej. I ludzie automatycznie chcą podnieść swój status społeczny, kupując lepszy samochód, zmieniając mieszkanie na większe, czy ubierając się na przykład droższe marki. Z jednej strony jest to oczywiście zrozumiałe, no bo jeżeli mamy możliwość, to dlaczego z tego nie korzystać, ale warto to jednak robić z głową. Większa pensja to jedno, większe wydatki to drugie. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że sposób, w jaki żyjemy i wydajemy, jest chyba nawet ważniejszy niż to, ile zarabiamy. Podróżujemy po świecie między innymi dlatego, że zarabiając więcej, wydawaliśmy nawet mniej. I oczywiście, żeby nie było, nie chodzi tutaj o skąpstwo, o to, żeby sobie odmawiać dosłownie wszystkiego, wszystkich przyjemności. Rozumiecie, o co mi chodzi. Nie, absolutnie nie o to chodzi. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że absolutnie nie uważam, że na tym powinno polegać jakby nasze zarządzanie finansami, ale warto podejmować decyzje świadome, pokierowane naszymi potrzebami, a nie zachciankami, bo większość osób traci pieniądze jednak właśnie na tych zachciankach, na kupowaniu rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebują, a kupują, no bo wszyscy to robią, więc oni też chcą się dopasować. Także warto o tym pamiętać i nie popełniać tych samych błędów.
Być może się powtarzam, temu tematowi prawdopodobnie poświęciłam już kilka godzin na moim kanale, ale uważam, że to jest bardzo ważne i jest to jedna z głównych przyczyn, dla którego wiele osób uważa, że nie ma pieniędzy, bo po prostu wydają je na rzeczy, których nie potrzebują, ale nie do końca są tego świadomi. Nadmierny konsumpcjonizm to jest problem XXI wieku, z którym mierzy się każdy z nas. Marketing, zwłaszcza ten internetowy, jest coraz skuteczniejszy, sięga coraz głębiej i coraz natarczywiej. I zdecydowanie to nie pomaga ani oszczędzać, ani inwestować, a wręcz przeciwnie, jest taką rzucaną pod nogi nam kłodą, z którą musimy się mierzyć. Dlatego warto pamiętać, co jest dla nas ważne i na co tak naprawdę chcemy wydawać nasze pieniądze. Dawno temu nagrałam film o tym, jak ograniczyć kupowanie, jak ograniczyć nadmierny konsumpcjonizm, dlatego jeżeli Was to interesuje, to w opisie zostawię Wam film, link do niego i tutaj również na górze znajdziecie odnośnik. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Na portalu Noise przeczytałam, że z badań opublikowanych na początku stycznia 2021 roku wynika, że Stany Zjednoczone są największym producentem odpadów z tworzyw sztucznych na świecie. Produkują ich dokładnie 42 miliony ton rocznie, czyli 2 razy więcej niż Chiny, których populacja jest ponad 4 razy większa. O czym to świadczy? Odpowiedzcie sobie sami. Jeśli chcemy skutecznie działać, to musimy też wiedzieć, co konkretnie chcemy osiągnąć. Dlatego nasz plan finansowy powinien być realistyczny, tak żeby te nasze małe sukcesy, małe postępy motywowały nas do dalszego działania. Dodatkowo też prawdopodobnie szybciej go wykonamy i będziemy mogli zastanowić się, czy to, co już osiągnęliśmy, nam wystarczy, czy być może zabieramy się za kolejny, być może jeszcze większy cel. Moim zdaniem myślenie o milionach, kiedy nie radzimy sobie z tysiącami, niewiele nam da. Wiem, że wiele osób w myśl tej zasady think big właśnie myśli na samym początku już o tym, żeby zarabiać po prostu krocie, ale jednak większość osób, które coś osiągnęły, no, uważają to za po prostu takie trochę coachingowe rady, a tak naprawdę trzeba powoli, małymi krokami dojść do tego celu, który nas satysfakcjonuje. Więc moim zdaniem najlepiej po prostu przeanalizować swoje finanse, swoje przychody, wydatki i na tej podstawie ustalić konkretne cele finansowe. I więcej na ten temat mówię w filmie o tym, jak stworzyć swój budżet domowy, dlatego jeżeli Was to interesuje, to link zostawiam w opisie, jak również tutaj będzie odnośnik. Uważam, że postępując tak właśnie według konkretnego planu, dużo szybciej osiągniemy ten satysfakcjonujący nas punkt, który sobie wcześniej ustaliliśmy. Przynajmniej w naszym przypadku tak było, tak? Od lat tak naprawdę postępujemy według jakiegoś naszego konkretnego planu, powoli go realizujemy i tak naprawdę w tym momencie nie możemy na nic narzekać. Kiedy już ustalicie swoje cele finansowe, oszczędnościowe, inwestycyjne, jakiekolwiek, no to warto w jakiś sposób pieniądze przeznaczone na to oddzielić od waszych bieżących wydatków. I najlepiej w tym celu stworzyć sobie oddzielne konto oszczędnościowe albo na przykład po prostu zapisywać sobie, jaka część pieniędzy z waszego konta jest przeznaczona na konkretne cele. To będzie też taka dodatkowa, można powiedzieć, że poduszka finansowa, którą wykorzystacie w razie ewentualnego jakiegoś wypadku czy potrzeby.
No i to będzie dawało Wam takie, wiecie, poczucie bezpieczeństwa, że jakieś tam pieniądze się odkładają, powiedzmy, że niby na coś oszczędzacie, ale w razie czego można to wykorzystać w czarną godzinę. No i też przelewając tą sumę jakąś tam wybraną przez Was, już na przykład na początku miesiąca, jeżeli to będzie automatyczny przelew, to wiecie, nawet nie zauważycie, że tego Wam brakuje, a po jakimś czasie jak wejdziecie na takie konto, no to będzie miłe zaskoczenie, że już tyle i tyle się uzbierało, a mówię Wam, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc jak już uzbieracie jakąś konkretną sumę, no to na pewno tego nie przerwiecie, bo będziecie czuć satysfakcję, że udało Wam się zaoszczędzić tyle i tyle i jest już coraz, coraz bliżej do osiągnięcia tego Waszego wyznaczonego celu. I ostatni punkt, nie zapominajcie o kieszonkowym. I wiem, że kieszonkowe może brzmi tak średnio, bo kieszonkowe to zazwyczaj daje się dzieciom, tak? A przecież jeżeli ktoś zarabia, no to jakby przede wszystkim chodzi o to, że zarabia dla siebie, tak? Żeby mieć na własne wydatki. I jak najbardziej o to chodzi. Ten punkt jest przede wszystkim dla osób, które czują poczucie winy związane z tym, że wydają pieniądze na przyjemności, na jakieś takie, nie wiem, na przykład droższe rzeczy, w momencie, kiedy mają jakiś inny, ważniejszy cel finansowy. W ogóle ten problem z poczuciem winy, z takimi różnymi przekonaniami na temat pieniędzy jest dosyć powszechny. Ja nagrałam też jakiś czas temu film na ten temat, także również znajdziecie link do wszystkich filmów, o których tutaj wspominam, znajdziecie w opisie, jeżeli jesteście zainteresowani. I wydaje mi się, że przede wszystkim warto zastanowić się, jeżeli takie poczucie winy się pojawia, dlaczego ono się pojawia, skąd to się bierze i być może zastanowić się, czy nie warto byłoby to przepracować na terapii, bo oczywiście nie jest to nic pozytywnego. Dlatego jeżeli ktoś ma taki problem, to myślę, że warto mieć takie pieniądze, które bez żadnego właśnie poczucia winy będziecie mogli sobie wykorzystać na jakieś tam przyjemności. Wiadomo, że zarabiamy po to, żeby żyć komfortowo, żeby żyć na jakimś tam dobrym poziomie, a nie po to, żeby sobie cały czas czegoś odmawiać. W ogóle nie o to chodzi. Od czasu do czasu oczywiście trzeba będzie sobie czegoś odmówić, czegoś nie kupić. To jest jakby normalne. Jakby ja też podkreślam, że jak wcześniej mówiłam, warto kupować tylko te rzeczy, których faktycznie potrzebujemy. Oczywiście od czasu do czasu zdarzy się również i mi kupić pewnie coś niepotrzebnego, ale jakby chodzi o ten całokształt, prawda, że nie wydajemy non-stop pieniędzy na jakieś tam bezpodstawne, niepotrzebne rzeczy. Dlatego warto sobie ustalić konkretną kwotę, jaką co miesiąc będziemy właśnie przeznaczać na to nasze kieszonkowe. I nie wiem, czy to na oddzielne konto, czy po prostu na tym koncie, ale będziemy to gdzieś mieli zapisane, ile mamy tych, powiedzmy, że funduszy do wykorzystania, żeby było nam łatwiej. Jak to się mówi, zawsze płacimy sobie na początku i właśnie to jest taki punkt, w którym warto o tym przypomnieć, że No nie powinniśmy o sobie zapominać, tak? Dlatego, że każdy z nas ma jakieś takie potrzeby, niekoniecznie te podstawowe, które fajnie byłoby od czasu spełnić, nawet takie zachcianki, nawet wyjście gdziekolwiek ze znajomymi, wiecie, do kina, gdzieś do restauracji. Od czasu do czasu myślę, że jak najbardziej jest to wskazane dla naszego takiego komfortu psychicznego. Dodatkowo dzięki temu będziemy mieć też takie poczucie, że korzystamy w jakiś sposób z tej naszej pracy, z tych godzin, które spędzamy, tak, na pracy, a nie cały czas sobie czegoś odmawiamy, no bo przecież są ważniejsze rzeczy. Oczywiście, że są i ja rozumiem, ja sama jestem w stanie odmówić sobie wiele, żeby na przykład spełnić jakieś tam konkretne moje cele, no ale też bez przesady, tak? Nie bawimy się tutaj w żadne umartwianie, to nie o to chodzi. Wiadomo, że to też zależne jest od indywidualnej sytuacji, tak? Jeżeli ktoś naprawdę ma bardzo ograniczone fundusze i chce osiągnąć jakiś cel, no to być może będzie sobie faktycznie musiał odmówić nawet tego kieszonkowego. No ale tak jak mówię, tak? Każdy z nas powinien znać swoje priorytety, wiedzieć, co jest dla niego ważne i jakby działać według właśnie tego. Tak jak wcześniej wspominałam, poczucie winy nie jest najlepsze, skądś na pewno to się bierze i warto zastanowić się skąd. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was w jakiś sposób pomocny. Dajcie znać w komentarzach, jakie na przykład są Wasze albo jedna taka najbardziej, najistotniejsza Waszym zdaniem wskazówka finansowa, która może wpłynąć pozytywnie na budżet domowy osób, które na przykład przeczytają ten komentarz, obejrzały ten film, które są zainteresowane tym tematem. Jeżeli interesują Was ogólnie takie tematy związane z finansami, to w moim kanale w playliście Finanse znajdziecie inne filmy tego typu, które się tutaj pojawiły. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.